Cześć! Cześć. Zastanawialiście się kiedyś, czy i jak keszują osoby niepełnosprawne? Jak mówimy osoba niepełnosprawna, to często myślimy osoba na wózku inwalidzkim, ale to nie jest cała prawda, no bo są jeszcze osoby niewidome, głuche, osoby autystyczne. Po prostu ludzie mają różne niepełnosprawności, różny ich stopień. I tego typu osoby też chcą być samodzielne, też chcą szuka- szukać keszy, też chcą uczestniczyć w zabawie. Mówimy, że geocaching jest dla wszystkich, więc tak samo jak dla grubych, chudych, młodych i starych, tak i jest to zabawa dla osób niepełnosprawnych. I te osoby nie oczekują od was fizycznego wsparcia w samym szukaniu, ale to, co można zrobić i może każdy zrobić, to zastanowić się przy budowaniu cache'a, co można zrobić, żeby, żeby po prostu nie utrudniać. Już nawet nie chodzi o to, żeby jakoś specjalnie ułatwiać, ale żeby nie utrudniać. Ja wiem, że czasami się nie da, trudno, ale są sytuacje, w których się da. Na przykład dla niewidomych osób bardzo dużą przeszkodą jest, jeśli tekst w opisie cache'a wpisujemy na obrazku, a nie w tekstem pisanym. Dlatego, że ich programy do odczytywania tekstu na stronach internetowych tego nie czytają zwyczajnie, nie są w stanie tego przeczytać. Jest taka strona w w w kropka handycaching kropka com. Prowadzi to kilka osób, które, które są niepełnosprawne i keszują. Zbudowali oni system, który opiera się na pięciu dodatkowych czynnikach, takich jak przeszkody w terenie, pochylenie terenu i tak dalej, który po prostu pomaga informować osoby niepełnosprawne o tym, z czego mogą się spodziewać po skrzynce, po skrytce w terenie. <clears throat> I to akurat <laughs> może każdy z was zrobić. I bardzo do tego zachęcam. To nie jest przymus, ale jeśli się nudzicie, macie trochę czasu, albo po prostu chcecie pomóc, to zainteresujcie się tym. Nauczenie się tego systemu jest banalne, nie trwa długo, jest bardzo proste. To nie chodzi o umiejętność korzystania z komputera czy z oprogramowania, tylko jest to po prostu system literowo-numeryczny. Opanujecie szybko i w ten sposób być może spowodujecie, że jakaś osoba niepełnosprawna zwyczajnie wyjdzie z domu i poszukać keszy zamiast, zamiast w tym domu siedzieć, bo to jest, to jest Może trochę za mocno powiedziane, ale to jest jednak zabójczy element życia tych osób. Czyli siedzenie w domu i odcinanie się, izolacja. Więc spróbujcie i dajcie znać, może znacie przykłady osób niepełnosprawnych, które keszują. A może widzieliście niepełnosprawne osoby keszujące, a może znacie takie, a może znacie jakiś fajny film na YouTubie na ten temat. Dajcie znać e, gdziekolwiek w komentarzach, bo myślę, że ten temat jest trochę w Polsce zaniedbany, jeśli chodzi o keszowanie, a wydaje mi się, że jest to temat w gruncie rzeczy dość prosty do rozwiązania i jesteśmy w stanie e, takim osobom, osobom pomóc się zaktywizować. Dzisiaj jestem w znanym ze słodkiego wina i z niebieskich płytek ceramicznych Porto, a wyjazd sponsorowany jest przez Farta w postaci znalezienia bardzo tanich biletów lotniczych. No i jest to okazja do tego, żeby Portugalia zaświeciła się na zielono na mojej mapie. Tu gdzieś surferzy są. Ledwo ich widać. Siedzę i się gapię na ocean i trochę kontempluję i tak sobie pomyślałem, że ostatnio jest taki, taki fajny trend, nie wiem, czy to nazwać trendem, po prostu jakiś ruch, który polega na tworzeniu keszy dotyczących innych osób, innych keszerów. Co mi się bardzo podoba. To są takie kesze urodzinowe, kesze dotyczące grup z konkretnych miast i tak dalej. To jest bardzo fajne. Oczywiście trzeba zachować umiar, ale to znaczy, że, że myślicie o sobie wzajemnie. I to jest super. Natomiast gdybym mógł zaapelo- zaapelować o coś, to zaapelowałbym, żebyście też myśleli o sobie wzajemnie w tej takiej trochę mniej przyjemnej części. To znaczy, żebyście dodawali do skrytek logi dotyczące serwisu, czyli skrytka wymaga serwisu i skrytka wymaga archiwizacji. Bo to są logi, które nie tylko mi pomagają, ale pomagają też innym zdecydować, czy takiej skrytki szukać, czy nie.
I pomagają założycielom, bo gdyby, jeśli oni nie wiedzą o tym, że jest jakiś problem, dlatego że ludzie nie dodają logów, to ciężko oczekiwać, żeby cache był w, w dobrym stanie i żeby był sprawny. Więc pamiętajcie, jak nie znajdziecie cache'a, wpisujcie D N F a. Jeśli znajdziecie skrytkę, która jest popsuta albo wymaga pilnego serwisu z innego powodu, to wpisujcie, że skrytka wymaga serwisu. Jeśli ze skrytką jest coś nie tak, jest na terenie prywatnym albo jest na, na terenie niebezpiecznym, w sensie prawnym, to po prostu dodajcie, sk-, że skrytka wymaga archiwizacji. To naprawdę nikomu z głowy korona nie spadnie, jeśli dostanie takiego loga, a, a może po prostu pomóc, y, ominąć kłopoty in-, dla innych kaszerów. Także myślcie o sobie też w ten sposób.
Jeszcze jedno a propos wpisów, że skrytka wymaga archiwizacji, bo dostałem ostatnio bardzo ciekawe pytanie, jak dużo czasu musi upłynąć od deaktywacji cache'a, żeby było to sensowne, aby dodać taki wpis, czyli skrytka wymaga archiwizacji. No tutaj trzeba zdrowy rozsądek włączyć, zdecydowanie. To znaczy, jeśli ja wyłączyłem skrytkę, czyli ją dezaktywowałem, to w ogóle nie ma sensu dodawania wpisu skrytka wymaga archiwizacji, bo, bo ja takimi skrytkami się zajmuję sam. Jeśli chodzi o skrytki, które są dezaktywowane przez yy, założyciela, no to tutaj zależy, czy założyciel wykazuje jaką, jakąś chęć naprawy tej skrytki, czy też nie. Może są jakieś inne obiektywne powody, dla których ta skrytka nie może być odwieszona, na przykład, nie wiem, remont w okolicy, albo roboty drogowe, albo no cokolwiek. Natomiast jeśli jest skrytka, która została dezaktywowana yy, albo ma bardzo dużo D N F-ów i, i założyciel zarówno tą skrytką, jak i innymi się nie zajmuje i, i, i spodziewacie się, że może to być problem, to znaczy, że ta skrytka nie wróci do gry, no to oczywiście możecie się, możecie się taką skrytką zająć w formie wpisu mm, skrytka wymaga archiwizacji. Zachęcam do tego w takich uzasadnionych przypadkach, bo, bo to rzeczywiście pomaga samej grze i myślę, że nie ma tutaj co się przejmować tym, że ktoś się obrazi. No jeśli się ktoś obrazi, to raczej jego problem.
Eee.
Chciałbym Wam przypomnieć, że jeśli chcielibyście, aby Wasze skrytki czy Wasza skrytka zostały opublikowane wybranego dnia o wybranej godzinie, to jest to jak najbardziej możliwe. Technicznie wykonalne jest tylko opublikowanie o pełnej godzinie i w połowie, więc co dziesięć, co pięć minut odpada. I zawsze mówimy, żeby wysyłać skrytki do publikacji, które mają być opublikowane automatycznie przynajmniej dziesięć dni przed ich publikacją, żeby dać nam czas na ich przejrzenie i ustawienie do kolejki publikacji.
Ale jeśli miał być to być krótki czas, czy krótszy od dziesięciu dni, to po prostu napiszcie do mnie i spróbujemy się dogadać. Na Facebooku już odpowiedziałem na jedno pytanie, ale może też przypomnę, że jeśli chcielibyście zrobić sobie kolekcję woodcoinów i mieć ją w wersji online i zobaczyć, co inni ludzie mają w swojej kolekcji, to jest taka czeska strona, którą wam polecam, podaję wam gdzieś tutaj i w opisie tego filmu. I sprawdźcie, strona jest w większości po polsku, także nie będzie problemu z połapaniem się. Dostałem też pytanie mailem, które troszeczkę, ukrywam, zirytowało mnie, ponieważ pytanie brzmiało, dlaczego niektórzy recenzenci wymuszają umieszczenie w opisie eventu godziny zakończenia eventu, a nie wystarczy godzina rozpoczęcia i czas trwania. Odpowiedź jest bardzo prosta, bo tak mówi regulamin. Jeśli jakikolwiek recenzent robi inaczej, to jest tylko i wyłącznie elastyczna interpretacja regulaminu i nie możecie oczekiwać, że każdy będzie dokładnie robił tak samo. Poza tym w pytaniu była taka adnotacja, że przecież to jest żaden problem. No właśnie, no tak, tak samo jak żaden problem nie jest dodanie godziny zakończenia eventu. Chciałbym wam przypomnieć jedną rzecz, którą e, nagraliśmy już z Kochomikiem kilka lat temu.
Pamiętajcie, bądźcie szczerzy z recenzentami, nie oszukujcie ich, nie róbcie sobie z nich wrogów, bo nimi nie są. Nie róbcie sobie z nich wrogów, bo nimi nie są.
Nie róbcie sobie z nich wrogów, bo nimi nie są.
Nie róbcie tego, bez sensu. Spróbujcie się dogadać. Zachęcam wszystkich do geocachingu, ale to jest zabawa, która ma swoje zasady. W taki pozornie nieprzyjemny sposób, ale jednak bardzo radośnie i serdecznie was pozdrawiam z keszowej wycieczki. E, życzę wam takich keszowych wycieczek. Nie muszą być one dalekie, mogą być bliskie. Trzymajcie się i komentujcie, jeśli macie coś do dodania.